Stać nas na dobrą modernizację i na dobry remont. I tak jak buduje się nowe pogotowie w Sosnowcu, tak jak zbudowaliśmy nową stację w Mysłowicach, tak jak w Rudzie Śląskiej trwa modernizacja i remont i tak jak w innych podstacjach było mnóstwo mniejszych lub większych wydatków właśnie na to, żeby nasi ratownicy mieli komfortowe warunki, to przyszła pora na Tychy, co mnie osobiście bardzo cieszy. Oczywiście w systemie ratownictwa pogotowie pełni tą najważniejszą rolę, dlatego też komfort ratowników, komfort pracowników, którzy tutaj codziennie spędzają praktycznie całą część swojego zawodowego życia, jest dla nas najważniejsze, ale z drugiej strony też nowoczesne rozwiązania i to, co się dzieje w Katowicach czy w innych ośrodkach, pokazuje, że te nakłady na ochronę zdrowia, bo to wprost jest ochrona zdrowia, są bardzo wysokie.
Zostało zainwestowane 4,6 miliona złotych, z czego 2,2 miliona jest z dotacji marszałkowskiej. Udało się zmodernizować wszystko, co w tym obiekcie zostało wyprute i na nowo zmodernizowane, czyli cała infrastruktura, cała stolarka okienno-drzwiowa, fotowoltaika, pompy ciepła, odnawialne źródła energii. To też główny cel, żeby ten obiekt wesprzeć. No ale tutaj jest ciężka praca ratowników medycznych i tutaj potrzebowaliśmy to miejsce, żeby mogli mieć tą chwilę wytchnienia między wyjazdami.
Każda taka inwestycja, taka jak tutaj, jest niezwykle ważna. Zobaczyliśmy, jak to jest ważne wtedy, kiedy była pandemia COVID-u. Wtedy brakowało tak naprawdę zespołów pogotowia ratunkowego, ponieważ były tak obciążone pracą, że do różnych przypadków jeździli strażacy, co pokazało, myślę, jak bardzo należy inwestować właśnie w taki obszar ochrony zdrowia. Stąd tym bardziej cieszę się z tej inwestycji samorządu województwa właśnie w Tychach.